Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony DarkWektor000 i zapraszam was na top 5 elfic. Będzie dosyć ciekawy przekrój elfic, po te dobre, po te złe, a nawet o te, które no zostały się pod niewolę, <laughs> że tak wam powiem, ale o tej, która zostanie niewolniczką, opowiem wam na koniec. Także zaczniemy sobie od klasyków, bo jak wiadomo, starsze anime to moje ulubione anime, także zaczniemy sobie od Kroniki Wojny Lodoss i Deedlit oraz jej przeciwniczki, ale o jej przeciwniczce za chwilę. Deedlit jest księżniczką. Deedlit jest wysokim elfem z Królestwa Wróżek. Bardzo ceni sobie ona naturę wszechobecną, ponieważ ona właśnie wykazuje siły żywiołów, wiatrów i wody oraz dzierży ona cienki elficki miecz. No i jest bardzo mocną elfką, jeżeli chodzi o jej umiejętności właśnie walki i magii. Chociaż no Deedlit nie jest także pozbawiona cech takich złych, ponieważ no jako elf bardzo nie lubi krasnoludów, a właśnie w grupie najemników jest jeden krasnolud Grim i pokazuje ona wynośliwość. Jednakże zakochuje się ona w człowieku Parmie, z którym ma właśnie relację romantyczną. No i także jako wojowniczka pomaga swojej grupie, ostrzegając ich przed niebezpieczeństwem oraz właśnie używa moce magiczne. Co wskazuje na to, że jest to właśnie postać naprawdę fajna dla swojej grupy. No i ogólnie też jest bardzo piękna, jak na 91 rok, w którym powstał Lodoss, to naprawdę kreska jest naprawdę super. Myślę, że jest to jedna z ładniejszych elfic, które w ogóle narysowano. No i następną będzie elficą właśnie też z tego samego anime, czyli z Kronik Wojny Lodoss. Będzie to jedna z najmocniejszych ciemnych elfic, Pirotes. Pirotes jest postacią pełną wdzięku oraz no, ma zabójcze umiejętności, ponieważ jest właśnie jedną z asystentek Ashrama, jednego właśnie z głównych przeciwników tej serii. No i ma naprawdę wysokie umiejętności bojowe, które przewyższają większość ludzi. No i także właśnie staje się przeciwniczką Deedlit, co właśnie pokazuje, że jest to dla niej bardzo mocny przeciwnik, co właśnie tutaj fajnie pokazuje, że właśnie tą walkę pomiędzy dwoma grupami elfów, czyli właśnie elfem wysokim Deedlit i ciemnym elfem Pirotes. Jednakże można też w Pirotes zobaczyć jedną fajną rzecz, że Pirotes jest bardzo lojalna wobec Ashrama, ponieważ ratuje w pewnym momencie jego życie, co właśnie pokazuje, że no jest ona, pomimo bycia postacią po tej złej stronie, ma jakieś ona właśnie takie odczucia zbliżone do ludzkich, że właśnie ma tą lojalność właśnie do swojego szefa. Następną będzie Aurabella Fiora z Overlorda. Jest to strażniczka szóstego piętra Nazarika. Jest także siostrą bliźniaczką Marę i co jest ciekawe, akurat Aura wygląda jak facet, a jej brat wygląda jak dziewczyna. Co jest też dosyć zabawnym właśnie tutaj przypadkiem w tym anime. Ma ogólnie tutaj kontroluje bestie, także w Nazariku. No i ma też dosyć ciekawą cechę fizyczną, ponieważ ma ona heterochromię i ma jedno oko właśnie zielone, a drugie niebieskie. Jest dosyć wesołą postacią, która jest także dosyć bezpośrednia w kontaktach z postaciami. Co dalej? No nie dogaduje się ona z Sheltier, która jest wampirzycą, która no leci na naszego głównego bohatera Lisza Momongę Same. No i ogólnie bardzo lubi przebywać właśnie w towarzystwie swojego brata oraz załatwiać sprawy dla Nazarika. No i tak samo właśnie jak wszystkie NPC-ty, czyli właśnie postacie stworzone jeszcze za czasów gry, a nie tego ożywionego świata Overlorda, jest bardzo lojalna wobec Momongi i poświęciłaby dla niego wszystko, co właśnie pokazuje, że jest ona bardzo gorliwa w tych sprawach. No i także tęskni za swoim twórcą, ponieważ no Momonga jej nie stworzył, tylko stworzył ją inny gracz, co też niekiedy ona to pokazuje. Co dalej? Mamy także następną z Elfic. Jest to także imienniczka Aury, czyli Aura Surfiron z Tenshi Muyo. Jest ona księżniczką mrocznych elfów z kraju Surfiron. No i tutaj początkowo jest ona dosyć bardzo poważną i ma trzeźwą osobowość, jednakże potrafi się to zmieniać w ciągu dnia, że po prostu na przykład rankiem jest ona bardzo niewinna i dziecięca, a na przykład kiedy dochodzi bardziej do późniejszych godzin, w dnia po prostu potrafi się robić bardziej poważna i autorytarna. Dodatkowo podziwia ona umiejętności Kenshiego właśnie i zaczyna się nim interesować romantycznie i także ma ona swoich dwóch pomagierów płci męskiej, także pokazuje, że no, ma ona ten właśnie autorytet rodziny królewskiej. No i też jest taka sprawa, że po prostu jej rodzina, czyli Surfiron będący królem i królowa Flora chcą, żeby Kenshi poślubił właśnie Aurę, co zjednoczy główne kraje w tej serii, co akurat Aurze nie przeszkadza. Także jeszcze zostaje nam ostatnia elfica, ta najbardziej potężna, czyli Olga Dyscordia z Kuroinu. Kuroinu jest hentajem, także tutaj uważajcie. Jest ona królową mrocznych elfów, jest ona dumną i potężną postacią, która jest jedną z nielicznych czystych elfek w rejonie Eos, gdzie po prostu no krew elfia już jest bardzo rzadka, właśnie czysta, ponieważ elfy już po prostu się zmieszały z innymi rasami, dlatego patrzy ona na wszystkich z góry i po prostu nie okazuje praktycznie żadnych emocji, jedynie ufa swojej asystentce Chloe. No i także po prostu Discordia prowadzi wojnę z wszystkimi rasami w Eosie przez wiele stuleci, co po prostu osłabia jej magiczne moce. No i doprowadziło to do jej upadku, ponieważ najemnicy Volta zwabili ją jako niewolnicę właśnie wraz z asystentką. No i jak wiadomo, jak to się kończy w hentaju, no Olga po prostu zostaje zbrukana. No i co? No i tutaj właśnie jest takie 5 elfek, które ja najbardziej lubię. No oczywiście jest o wiele więcej elfek, o których można byłoby wspomnieć, tak jak Firen czy Emilia. No oczywiście, może kiedyś powstanie druga część. No i co? Nie zapominajcie, żeby lajkować, subować, komentować, opowiadać znajomym, wpadnąć na mojego Discorda. No i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć!